Nie wiem. Która to teraz twoja to okolica cała powoli. O kurwa. Ty, Michał, nie wziąłeś tych swoich kwitów z tego, z ubezpieczenia gdzieś indziej. Wszystkie są tu razem, nie?
Mm, nie wiem.
Michał Piotrowski. Proszę bardzo.
Idę do domu, słuchajcie.
Do domu jakiego znaczy się?
Co?
Tego w Polsce?
No.
Dobra. Pozdrów mamę.
Okej.
No.
Protect children. Don't make them breathe your smoke. Zakaz skręcenia mnie jest w tym domu. Czy to jest jasne, Tomaszu?
Co ty mówisz?
Idę to tylko słucham.
Weź. Uspokój się.
Co uspokój, co uspokój, kurwa, co uspokój, co jest, kurwa? Awantury na recepcji?
Oj.
O, pierdolę, co się dzieje? Jaki dzisiaj jest dzień?
Bo.
Sobota.
No.
Jest sobota. Który dzisiaj jest? czternasty. trzynasty.
Kabek mieć.
Do kosza.
Jak sobie pan życzy.
Ja jej, ja jej mówiłem, że przychodzi do mnie poczta. Ona nie chce, to chuj w dupę zawsze. Dzwonię i proszę, kurwa. Kasia, twoja poczta przyszła. Było cię odebrać, masz kartę.
Krokus. Śmieci. Śmieci, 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 śmieci. Home office. Nie śmieci. Nie śmieci.
Dobra, to więc tak, zrobimy tak.
Zróbmy tak. Niech ci będzie.
Może tak, możemy tak zrobić?
Aren. Wyjebać.
R and D?
Gargol. Wyjebać.
Idę.
Wyjebać. Wyjebać. Droszcz. Nie wyjebać.
Idę i wracam. Okej?
To idź. Tu idź sobie.
Czy już nie wracać dzisiaj?
Wrób... Wróblewski.
A co to jest?
No coś.
Wróblewski to taki typ. Dobrze.
Wróblewski.
Nie wiem, nie znam Wróblewskiego.
Wyjebać. Wróblewski. Droszcz. No. I tak to wygląda, mianowicie, panowie.
A karty nie ma.
Jakiej? Karty nie ma, dobra. Zaraz będę tego, naszego małego przyjaciela roz, roz tego. <laughs>
Którego przyjaciela?
Takiego, co tam pod schodami zaparkował. <laughs> Pogadam z nim.
Aha, no dobra.
Czy nie wie nic na ten temat.
Krzysiek chce rozpruć odkurzacz.
Aha.
Pogadam z nim, czy nie wie nic na ten temat też.
Okej. To może najpierw, albo w sumie, czy nie?
Co?
Bo najpierw może, może najpierw, może najpierw. A dopiero później.
A, no może najpierw tu z nim pogadamy <laughs> jeszcze może.
<laughs> No, no tutaj, nie no, musimy z nim porozmawiać, to też też poważnie.
Ładnie w kuchni jest pozmywane.
Brawo Tomek, brawo! Brawo Tomek!
No.
Bardzo ładnie jest pozmywane. Nakręciłeś film?
Kmiecik.
Nie.
To też do wyjebania?
Ja nie wiem, kurwa, stary. Wypierdol.
Stratford, do wyjebania.
Ten śmiecik też do wyjebania.
Zobacz, może pieniądze jakieś tam.
Wróblewski. Niech zostanie, no.
To też do wyjebania, bo to jest statementu, kurwa.
Ej, za dużo.
Ej, pieką mnie oczy, wiecie?
<laughs> A skąd mielibyśmy wiedzieć?
<laughs>
To bardzo podstępne pytanie. Krzysiek poszedł. Gdzie idziesz, Krzysiek?
Ty.
Nie ma go.
Jak tu się otwiera?
Się nie otwiera.
Dlaczego tak?
A gdzie są y, na górze?
Co? Co jest na górze?
Muzyka.
Muzyka jest tam, gdzie idzie ty.
Idę tam, gdzie idę. Nie idę, gdzie nie idę. Idę tam, gdzie lubię. To był Kazik, nie?
Tak.
<clears throat> Nie idę, gdzie nie lubię. Idę tam, gdzie idę. Nie idę, gdzie nie idę, idę, lubię, idę. Ole.
Nie da się, Michał, ciebie nakręcić.
Nie bardzo dobrze.
Była!
Bo ja jestem...
Co on tam kurwa robi, człowiek?
Jestem niezarejestrowalny przez kamery.
Tak, niezarejestrowalny jesteś.
Co ty robisz?
Nic. Operacja.
Operacja.
Operation!
Operacja. Operation.
Nudzi ci się?
No. Szukasz pieniędzy.
Była, rozsiedla głowa
Pieniędzy.
Pieniędzy?
Nie.
Stokrotka rosła wolna, a na dnie szumiał maj.
Pięknie.
Popsułeś worek?
No, sam się popsuł.
A, no to chyba, że.
Ble.
Tak to jest, jak bida w domu piszczy, nie?
Jest, nie ma co. Idę no co.
Smacznego.
Ble.
Ty, normalnie chyba padało.
Uśmiechnij się.
Nachyl, że jak górę jeszcze mamy. Że jeszcze jej całkiem nie rozebrali.
Popsuta góra. Zepsuli górę.
No to zaraz podziękował.
Proszę. Bierz to złomstwo.
Kurwa. Jakie złamstwo. O. To jest Krzyśka piece of shit. To Michała piece of shit. To okolice.
Może w domu.
Co znalazłeś?
Nie.
No to piece of shit.
Wiecie, co tak sobie pomyślałem?
Ja nie wiem.
A powiedzieć wam?
No. Albo powiedz.
Ale to nie powiem.
No powiedz, nie, nie wstydź się, powiedz.
Ale nie powiem. Ale nie powiem.
No powiedz.
Nie.